Where is she? Hmm, szak. Aha, okej. No i cyk. Jaką furkę masz? Ford Focus w kombiaczku. Czarny też fajny. No, czarny jest spoko, tylko wcześniej miałem furkę srebrną. I kurde, na srebrnym zdecydowanie mniej widać brud i wszelkie rysy, nie? Hmm. Nie wiem, gdzie ta osoba pobiegła. No. Ten, co Quick and Quiet ma. Mm. No tu nic nie masz, kolego. Dla mnie O P Killer to artystka, bo tylko nie umiem grać. Aha, dobra. Eee, chodźmy na Painresa może. Ktoś zaczął kręcić gena na mainie. Zostaw tego gena. Dobra, czy ty zrzucisz, koleżanko, jakaś, jakąś paletę? Nie, nie zrzuci. No trochę za późno. No kurde, kto mnie wybił? Fuck you. Myślałem, że te Elodie dostalkuje. Dobra, idę na gena. Tam poszedł. Trochę waste palety, ale okej.
Fuck, tu jest mega mocne okno. Okej. No i problem. Problem. To ten, co spalił. Tam poszedł. Kurde, nie wiem, czy to jest worth it go gonić. Odpuszczę mu. Za dużo typ czasu kupił. Czy tu ktoś kręci? Nie. Skąd ona wiedziała? Where is she? Tam poszła. <clears throat> Nice. Kurde. Nic nie zrobię w tym meczu. No spróbuję tędy może. Nope. Kurde, grab zadziałał. Magia. Mam nadzieję, że ten mecz mu uświadomi, że Ghostface do najlepszych nie należy. <laughs> Bez kitu. Kurde, dalej killer nie ma licznika haków. Nie wiem, kto ile razy wisiał. A, dobra, ty i tak ranna.
Ja kruków nie ogarniam. Kiedy dostaną obrażenia od kruka, a kiedy nie. Yy, tłumaczyłem na jakimś swoim TikToku. Dobra, pójdę na tamten gen, co się... O, dobra, nie, jednak ten żółty. Albo i ten. Ten jest bliżej jakby takiego trójgena, nie? Dobra, dziabnę cię. Mam cię. Możesz być pewny, że zajrzę. O, no i złoto. Dobra. Mm, te geny tutaj chcę pilnować. Są blisko siebie. Dobra, no już tam idę. Boże, ile to trwa. Ile to trwa. Endurance dalej niezbalansowany. Ta nie umie grać normalnie i musi blokować. Jeszcze już byłem za tą paletą. Ten też nie umie grać normalnie, musi blokować. Leż w końcu, ile można. Małpy razem silne, no bez kitu. Zaraz mnie strzeli coś. Czemu ja trafiam zawsze takie małpy w meczu? Naprawdę, nie mam pytań.
I weź tu graj, nie? I weź tu graj, jak dostajesz takich kretynów. Jutro szkółka Wilda, czy, czy nie pomyliłem? Tak, jutro szkółka. No dobra, wszyscy ranni, to jest plus. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Potem survy, potem Nemezis. Może nadrobisz mecz? Może się uda. Trochę za szybko wystalkowane to, ale może się uda. Dobra, mamy go. Ja spróbuję tam. No. Dobra, mamy to. Jeśli jej nie zgubię. Dobra.